Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Witajcie w mojej kuchni i kuchnia fleksitariańska, w zasadzie wegańska. W zasadzie wegańska. <laughs> Przepis, który wziąłem bazą do tego przepisu, jest przepis z takiej książeczki Jadłospisy zdrowo-makaronowe rodzeństwa Żłobińskich, Agnieszki i Mateusza. Ale go zmodyfikowałem, no bo chciałem sobie zrobić ten przepis. Przepis to sos śmietanowy z boczniakami. No i mam tutaj boczniaki, prawda? Pierwsze to chciałbym zdementować, że boczniaki to, czy ogólnie grzyby to są jakieś tam bezwartościowe i tak dalej. To jest mit. Grzyby są dlatego tak traktowane, że mają bardzo dużo wody. Ale ogólnie rzecz biorąc to wcale nie są bezwartościowe, wręcz przeciwnie, są bardzo wartościowe, ale mało kaloryczne, a to jest coś, o co nam chodzi. No więc wziąłem ten przepis i w tym przepisie mnie jed-, niestety jedna rzecz mnie, yy, no rozbiłem się, tak? Mianowicie jest dodaj śmietanę sojową. No skąd ja wam wezmę śmietanę sojową? No i śmietanę sojową mówię, kurna, no nie ma, no nie ma, nigdzie nie ma, czy nie? No jest, w internecie jest, ale ja no, nie, nie chciałem czekać, zamawiać i tak dalej, ale mignął mi w, na Facebooku przepis na jakieś takie szpa, ziemniaczki. Ziemniaczki z jakimś takim sosem vegan nerd, nie? Nieważne. W każdym razie ona robiła taką ala śmietanę z y, tofu aksamitnego. Ja mówię, akurat mam, akurat mam, spróbuję. No i wyszło super za pierwszym razem. Więc tym razem przepis, można powiedzieć, troszkę bardziej sprawdzony. Wiem, że się da zmiksować i tak dalej. Powinno być lepiej. No i właśnie będę, będę dzisiaj robił em, boczniaki w sosie ala śmietanowym z tofu aksamitnego. Eee, zaczynamy od ugotowania makaronu. Jakiś makaron, który lubicie. Ja mam jakiś taki z Lidla, z e, komosy ryżowej i manioku, czyli tapioki. Nie wiem, jak on smakuje, nigdy go nie jadłem, ale ponieważ mam taki, to postanowiłem go wypróbować. Czym on tam się charakteryzuje? Ma dużo białka? No, w miarę nieźle, tak? trzynaście gramów na sto gramów suchego, suchego. Czyli tak, zaczynamy od wstawienia wody na makaron. Ja ugotuję od razu całą paczkę. Nie lubię się rozdrabniać.
Jak praktycznie każdy przepis zaczynamy od podsmażenia cebuli. Każdy, który ja robię, każdy, który ja szanuję, tak? Dzisiaj mam nadzieję, że nóż wytrzyma. <laughs> Czyli zaczynamy od cebuli. Ktoś ostatnio w komentarzach pisał, co z takim dużym nożem na cebulę, nie? No a z jakim? No właśnie musi być duży nóż. Właśnie o to chodzi. Jak masz mały nóż, to źle się kroi. Musi tutaj być przełożenie tej siły. Yy, wszyscy kucharze yy, poważni do warzyw mają duże noże. Ja tutaj sobie już pewne rzeczy przygotowałem wcześniej, tak na przykład umyłem boczniaki. A, yy, tutaj właśnie jest w książce z kolei Mateusza Żłobińskiego o wartościach odżywczych jest grzyby, to jest super żywność. Boczniak pięćset trzydzieści jeden procent wartości odżywczych. E, czyli to jest tak, co by było, jakbyście zjedli dwa tysiące kilokalorii z samych boczniaków. To byście dostarczyli pięćset procent wartości odżywczych, e, piętnaście z dwudziestu jeden witamin. E, drugą niezwykle bogatą grupą pokarmów są grzyby. Być może nie obcy jest Ci mit mówiący o tym, że grzyby pozbawione są wartości odżywczych. Nic bardziej mylnego. Przewyższają pod tym kątem większość warzyw. Grzyby są przede wszystkim znakomitym źródłem witamin z grupy B, wielokrotnie większym niż większość warzyw. To właśnie dzięki temu grzyby powinny na stałe zagościć w Twojej diecie. Jedz ich jak najwięcej. Grzyby są również jedną z nielicznych grup pokarmowych bogatą w witaminy D. No i tutaj wszystkie są wartościowe i pieczarki, pieczarki nawet więcej niż boczniak mają shiitake, maitake, kurki, wszystkie. Także grzyby i oczywiście to danie, które ja robię, to najba-, najfajniej by wyszło z yy, grzybami leśnymi. Ja w ogóle bardzo lubię grzyby leśne w śmietanie, więc ten przepis spokojnie możecie zastosować do grzybów, no właśnie typu jakieś podgrzybki, borowiki i tak dalej, i tak dalej, nie? Generalnie kolejnym takim mitem, który bardzo mi się podoba, że <laughs> prawda, żłobińscy obalają, jest to, że smażenie jest niezdrowe, nie? Owszem, smażenie mięs, jakichś takich rzeczy być może jest niezdrowe. Owszem, smażenie na dużej ilości tłuszczu być może jest niezdrowe, dostarcza dużo kalorii, ale e, oni mówią tak, e, smażyć na jednej łyżce oliwy, a jak już zaczyna się, że jest mało tej oliwy, dolać wody i wszystko. I wystarczy. Także yy, smażymy. Ja najczęściej używam patelni takiej typu wok.
Dlaczego? Dlatego, że, dlatego, że to z niej się nie wysypuje, tak, nie? Dużo, dużo się mieści na niej. E, więc tak, rozgrzewamy patelnię. Niektóre patelnie tam mają taki znaczek, który się pojawia, jak się robi gorąca. Ta nie ma. E, wylewamy około jedną łyżkę oliwy. Kolejny mit, że się nie smaży na oliwie, nie? Że tylko tą taką byle jaką, rafinowaną to można użyć do, oli- do smażenia, a taka extra virgin się nie nadaje. Bullshit. <laughs> E, takich mitów jest kilka i to jest dziwne, e, skąd one się wzięły. Znaczy, ja wiem, skąd się wzięły. Wzięły się stąd, że oliwa ma dosyć wysoki czy niską temperaturę dymienia. Yy, czyli, że szybko zaczyna dymić. Ale jeżeli my jej nie prze... Znaczy to, że dymi, to jeszcze się nic nie dzieje, tak? Yy, to tylko dymi. Natomiast ona się nie, nie jest jakaś niezdrowa, bo są oleje, których nie wolno smażyć, na przykład słonecznikowy, tak? Lniany i tak dalej. Ale akurat oliwa z oliwek nie. Dobra, tutaj nam się robi cebula, a my kroimy boczniaki. To jest akurat coś, co yy, wyczytałem u Marty Dymek z Jadłonomii, żeby grzyby nie za drobno, nie? Że właśnie fajniej jest, jak one są takie trochę większe, nie? Tam w tym przepisie jest, że grzyby, że te boczniaki w paski, nie? Czyli jak to mawiała moja babcia, małe całe, duże na pół. Podobnoż chodzi o to, że jak podciachamy za mocno te grzyby, to one puszczą dużo wody i to nie będzie fajne, nie? Ja tutaj mam takie czterysta gramów tych grzybów. W przepisie było dwieście pięćdziesiąt, ale to jest, mam po prostu półtorej paczki. Bardzo mi się podoba właśnie w tych przepisach, które są e, z salaterki, że tam jest dużo smażenia. Dla mnie smażenie to jest podstawowa moja ulubiona jakby obróbka kulinarna. E, I teraz tak, jak cebulka nam się podsmaży, po trzech minutach dodajemy boczniaki. Tak jak mówiłem, one były umyte wcześniej. Oczywiście myjemy przed krojeniem. No i one sobie tutaj są. I teraz tak, secret ingredient numer one to jest sos sojowy. W przepisie jest sos tamari, to jest to samo, tylko że bez pszenicy. Znaczy tamari to jest sojowy bez pszenicy, a taki zwykły sojowy ten. To jest sos sojowy no name, który nam zawsze dodają do sushi. Mamy ich za dużo, mamy całą po prostu półeczkę tych sosów. Więc po prostu tam są cztery łyżki w tym przepisie, więc ja wlewam całą buteleczkę.
I ten sos można pominąć, jeśli mamy grzyby leśne, nie? On ma właśnie zrobić taki efekt, że te boczniaki nabiorą troszkę takiego właśnie sznytu leśnego, tak? Co jest ważne, on jest dość słony, więc później, znaczy nie solimy, dopóki nie spróbujemy, czy, nie, czy, czy, czy trzeba solić, nie? Dobra, i teraz moje odkrycie, czyli śmietana wegetariańska, wegańska, wegańska śmietana. Tofu miękkie, zwane też aksamitnym, jedwabistym. To akurat kupiłem w... Mm, gdzie? W Carrefourze. I teraz czym się różni to od takiego normalnego y, tego, że ono jest naprawdę bardzo miękkie, takie jak ptasie mleczko. Ono ma konsystencję ptasiego mleczka. Tak. Tu wlejemy tą wodę z powrotem. Ona jest... Niektórzy to mówią, że to wylewać, ale ja myślę, że trzeba wykorzystać. Secret ingredient kolejny do tego tofu to jest sok z cytryny. Miałem w planie użyć wodę z kiszonych ogórków, ale niestety Kasia mi ją wylała. Nie wiem, jak to się mogło stać. Sok z cytryny, sok z połówki z cytryny. Dlaczego? Dlatego, że śmietana jest kwaśna, więc potrzebujemy tej cytryny, żeby ona nam dała tutaj kwaśność. Może być też ocet jabłkowy, o, bez pestek. I to jest w zasadzie mój autorski yy, pomysł, dlatego że yy, ani ta Vegan Nerd, ani ci żłobińscy nie robią takiej śmietany z tego tofu, z tym sokiem z cytryny i z mlekiem sojowym. I robimy to, miksujemy to, nie? Jeżeli by było za gęste, to dodamy jeszcze em, tego mleka sojowego, nie?
No i to ma konsystencję takiej śmietany, wiecie, osiemnastki. I o to nam chodzi. O to nam chodziło. Dobra. Tu się podsmażają te e, boczniaki. Te boczniaki musimy tak długo dusić, aż one nam zmiękną. E, pięknie to pachnie. I teraz tak, kolejny secret ingredient to jest rozmaryn. W przepisie jest rozmaryn e, suszony, ale ja mam tutaj na oknie, na oknie sobie rośnie u mnie rozmaryn. Rozmaryn to jest w ogóle bardzo wdzięczne zioło, dlatego że nic go nie rusza, nie? Kolendra padnie, yy, prawda, bazylia padnie, a yy, rozmarynu nic nie rusza. Nic nie rusza, jest skubany taki odporny, że e, naprawdę, no po prostu trudno go zabić, trudno go zabić. Więc mam tutaj nazrywanego tego rozmarynu. Rozmaryn daje nam taki leśny e, sznyt, leśny aromat. On ma taką troszkę iglastą, troszkę taką kojarzącą się właśnie z lasem charakterystykę. I kolejny secret ingredient. W tamtym przepisie jest yy, masło migdałowe. Ja nie mam masła migdałowego, ale ma, mam masło orzechowe z, z orzechów yy, ziemnych, z orzeszków ziemnych. No i po prostu dodajemy łyżkę tego, tam jest trzydzieści pięć gramów w tym przepisie, ja nie wiem ile to jest dokładnie, nie chce mi się tego mierzyć, ale ostatnio użyłem łyżki i było dobrze. Tylko trzeba uważać, bo jak ostatnio robiłem, to mi się nie rozmieszało to masło, nie? Więc dajemy to masło na środek patelni, ono się roz, roztopi i rozpuści, nie? Znaczy, mówię, po moim doświadczeniu z poprzedniego gotowania wynika, że trzeba po prostu się pochylić troszkę nad tym masłem, żeby właśnie, żeby przypilnować, żeby ono się rozpuściło, bo ono ma tendencję, żeby przykleić się do tego boczniaka gdzieś tam i po prostu <clears throat> mało rozmieszać, a jest przy jednym po prostu przyklejone. Dobra, e, wlewamy śmietanę. Tutaj możemy wlać jeszcze troszkę tego mleka sojowego, żeby to nam ładnie tutaj wypłukało się.
Tak. Rozmaryn. Pieprz czarny. I kolejny taki nieoczywisty dodatek, czyli przyprawa garam masala. Tam jest w przepisie pół łyżeczki jej jest, czyli tak troszkę jej dajemy, nie? No i to sobie dusimy w tej śmietanie wegańskiej, która ma dużo białka, mało tłuszczu. A, wiem. Ja za pierwszym razem to tam dodałem jeszcze łyżkę oliwy. Tym razem tego nie dodałem, ale w sumie chyba nie była, nie jest taka potrzebna. E, a może jest. E, znaczy na pewno wiecie, z oliwą wszystko jest lepsze. <laughs> Tłustsze i ten. E, ale ponieważ oliwa już była do smażenia, to myślę, że chyba nie było potrzeby. Nie było chyba potrzeby dodawać do śmietany. O, to się troszkę zagęści nam. To się zredukuje. O, tak to, tak to mówi Robert Makłowicz. Tutaj troszkę zredukujemy ten sos. Tu nam się już woda gotuje, więc yy, sól. pięć minut na al dente, więc... No i co? No i próbujemy te grzyby, czy już się ten... Myślę, że te pięć minut, kiedy makaron się będzie gotował, to one akurat fajnie tutaj sobie dojdą. Może trochę zwiększę płomień. Także jakbyście tą śmietanę robili samą, nie? Nie, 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 nie z takim daniem, e, i chcielibyście, żeby ona właśnie była też tłustsza, no to właśnie jeszcze łyżkę oliwy można dać do tego miksowania. Jeszcze te boczniaki są dosyć ym, twarde, więc one jeszcze potrzebują chwili, żeby się właśnie poddusić.
No. Bajera. Jeszcze troszkę miękkości potrzebują, ale smak jest obłędny. Tutaj mówię, robotę robi sos sojowy, garam masala, no i ten rozmaryn. Ten rozmaryn to tutaj jest naprawdę must have. Do tego oczywiście, żeby danie było jakby takie mm, też fajne, no to można sobie z boku jakiegoś pomidora w kosteczkę pokroić i w miarę jedzenia jakby sobie dobierać i ten, żeby troszkę przełamać, bo to jest jednak takie dosyć um, mdłe danie, nie? Tam na koniec w tym przepisie jest jeszcze cytryna, ale ponieważ ja dodawałem do, yy, do śmietany wegańskiej, no to już jej nie dodaję, bo nie, nie ma potrzeby, nie? Także moim zdaniem to jest w ogóle kurka sztos. I to jest mój autorski pomysł z tą, z tą wegańską śmietaną, z tego aksamitnego tofu. Nie wiem, być może by się dało ze zwykłego zrobić, nie wiem. Któregoś razu spróbuję, jak nie będę miał, ale tofu miękkie z polsoi jest naprawdę, naprawdę sztos. No to tyle przygotowywania i zaraz jak już będę miał wszystko gotowe, to Wam pokażę gotowe, gotowe danie, jak wygląda. Tutaj, jak mówiłem, już tutaj się redukuje. Tu mnie trochę poniosło z tą solą. Yy, dałem dużą łyżkę, powinienem dać małą łyżkę. Yy. W związku z czym przepłuczę ten makaron i zahartuję go jednocześnie wodą, także żeby on nie był aż taki słony. Tu się ładnie zatężyło, więc um, jak wygląda gotowe danie. Można sobie jeszcze y, posypać y, jakimś szczypiorkiem. Voila. Oczywiście wyparzyłem sobie podniebienie tym sosem. Tutaj zamiast tych boczniaków można oczywiście wykorzystać pieczarki, no różne inne grzyby, natomiast no, boczniaki w porównaniu do pieczarek mają, no one są twardsze, więc mają taką bardziej właśnie mięsistą konsystencję.
Moim zdaniem to jest sztos. A zatem kuchnia wegańska by Kopyr, co nie oznacza, że jestem weganinem, bynajmniej jestem fleksitarianinem, czyli stosuję wegańską kuchnię przez większość tygodnia, a od święta jem sobie ryby czy coś tam innego i dzięki temu chudnę. A jem dosyta. Tutaj nawet zobaczcie, wystarczy porównać sobie, jaką kaloryczność ma takie tofu w stu gramach, osiemdziesiąt cztery kilokalorie, w tym osiem gramów białka, a ile ma śmietana, dajmy na to osiemnastka, nie? Która ma osiemnaście procent tłuszczu, a tu jest pięć procent tłuszczu. E, więc to są te detale, jak mawia e, chyba Tomek Hajto. E, smacznego.